Sensei, kiedy będziemy mogli wchodzić tam do wody?
Chyba za chwilę.
A kiedy ta chwila?
Cześć, jesteśmy teraz na plaży w Wągrowcu.
Jest to bardzo fajne miasteczko z fajną plażą do odpoczynku.
Zatrzymaliśmy się właśnie w ośrodku sportu i rekreacji.
I mamy tam bieżnię do biegania i boiska do ćwiczeń.
Jesteśmy na e, drugiej długiej przerwie, która trwa trzy godziny. I teraz poszliśmy na plac zabaw i można albo pójść na plac zabaw, albo na boisko pograć w piłkę.
Właśnie skończyliśmy pierwszą rundę z laser tag. Ten rodzaj gry polega na tym. Są trzy punkty, które drużyny muszą przejąć. Ta, która przejmie więcej punktów, wygrywa. Żeby przejąć dany punkt, trzeba strzelić w niego od góry. I odlicza się czas do czterech minut. Wygrywa ta drużyna, która bierze najwięcej.
A ty co nagrywasz?
Byliśmy właśnie na warsztatach, uczyliśmy się, jak się robi rogale poznańskie. Każdy dostał swojego i pan wybierał osoby, które robiły daną część rogala.
Gniotło się tak ciasto rękami i trzeba było obtaczać ciągle w mące. Potem jakby się trochę biło to ciasto, żeby y, takie gazy z, niej, z tego ciasta wyszły.
Sposób przygotowania, znaczy zrobienia rogala jest trochę specyficzny. Wydawało mi się, że w ogóle inaczej to się robi.
A new place, a new home, for a while, let me feel alive. Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride. A new man passing by, life is good, best I've ever felt. Get me up, somewhere new, somewhere I can find myself. Oh, I feel, I feel, I feel, I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my way, I found my way. I was in the dark, against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way, I found my way. In bad times, I know I'll be okay.
'Cause I found my
Poleciłabym ten obóz innym, dlatego że jest dużo gier i zabaw.
Fajnie się ćwiczy, chodzimy na plażę. Mam dużo kolegów.
Jest tu fajnie, jest co robić.
Są fajni trenerzy.
Bo jest fajny.
Konkretnych powodów? No trudno.
Dlatego, że są fajne treningi karate. Są różne gry i zabawy.
Jest tu las, blisko tego jest jezioro z plażą.
I found my way. I was in the dark, against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way. I found my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I found my way.
Poleciłbym ten obóz innym, ponieważ e, jest tu wiele gier, zabaw, a jednocześnie można się czegoś nauczyć i popracować nad e, e, samym sobą.
Dużo miejsca do zabawy, fajne atrakcje, miło się tutaj spędza czas.
Można tu na pewno bardzo odpocząć, po, po, pomimo że jest to obóz, sport, obóz sportowy.
Fajne było, jak byliśmy w akwaparku.
A w akwaparku to polecam rwiącą rzekę.
Tutaj się nie nudzi.
No bo, no bo jest zarąbisty. Elo!
I found my way. In bad times, I know I'll be okay. 'Cause I found my way.